Witamy.
Dzisiaj zachęcamy do wyjazdu do Turcji. Dziewczyny, proszę okrągłymi zdaniami uzasadnić, dlaczego warto.
Zeznania.
No ja tam byłam tylko na weekend, więc dla mnie to była bardzo przyjemna podróż, ponieważ zawsze jak jest niedosyt pozostaje, to chce się wracać i jest wszystko wspaniale. Byłam po sezonie, więc na przykład te wszystkie ostrzeżenia, które dostawałam od znajomych, uważaj na kieszeń, uważaj na to, że cię będą zaczepiać i tak dalej, tego nie było. Wszyscy byli uśmiechnięci, wszyscy byli wspaniali, wszyscy byli bardzo otwarci.
Mhm.
Myśmy się tam czuli po prostu bardzo wtopieni w tłum, bo nie było takiego hej, tutaj kup ode mnie, tutaj kup ode mnie. Piękna pogoda, wspaniałe.
Myśmy, czyli kto? Ty z mężem, z Łukaszem.
Z mężem, z Łukaszem, tak.
To może dlatego ci nie zaczepiali, bo Łukasz wygląda dość groźnie, jak się nie ogoli jeszcze.
<laughs> Jak się nie a się nie ogolił?
Łukasz, odstrasza. Mi się wydaje, że chyba Turcy naprawdę nie... To oczywiście czują respekt do mężczyzn, bardziej mężów. Niemniej jednak, jak widzą piękne kobiety, zawsze są, nie skąpią komplementów. Więc to jest też właśnie urocze w Turkach.
Dużo o tym wiesz, Małgosiu. To własne doświadczenie?
Tak, wydaje mi się, że chyba w ogóle kobiety, które jadą do Turcji, muszą się z tym liczyć, że będą zaczepiane na ulicach, na licznych bazarach przez Turków. I na początku jest to dość dziwne i krępujące, później do tego można się przyzwyczaić. Rzeczywiście oni są bardzo spontaniczni, ale robią to w uroczy sposób. I najzabawniejsze jest to, kiedy wszystkimi językami świata zaczepiają cię i mówią: hej, jak się masz? Cześć, cześć, albo przechodząc
Tak, podstawowe słowa znają.
przez bazar pytają się: Russian princess, Russian princess? <laughs> Więc to jest zabawne.
Poza tym, że są to mili ludzie, bardzo ciekawa kuchnia, to warto tam pojechać, żeby różne rzeczy zobaczyć i we wspaniałych miejscach odpocząć. Didima, Pamukkale, co jeszcze możemy zobaczyć?
Z całą pewnością tak naprawdę, drodzy Państwo, wystarczy, że pojechaliby Państwo do Stambułu. 17 milionów ludzi w jednym miejscu, w miejscu, które piastuje kulturę od tysięcy lat, gdzie jest taka ciągłość osadnictwa od czasów prehistorycznych przez czasy przedgreckie, greckie, rzymskie, potem oczywiście przyszli Turcy.
Mhm.
Cały czas tam mieszkają ludzie, mnóstwo tego zostało.
Mhm.
I pod względem architektury, i
Tak. I nie jedna Hagia Sofia jest do obejrzenia, prawda?
nie jedna.
Zostawmy na razie zabytki, bo to oczywiście zawsze zdążymy. Pomówmy o tym, z czego Turcja, przede wszystkim Stambuł, również słynie, zwłaszcza wśród młodych ludzi. To jest w tej chwili chyba najlepsza, największa imprezownia świata.
No to tak, drodzy Państwo, to się wiąże z tym, że Turcja jest dla Europejczyków jednym z najtańszych krajów, najbliższych i najtańszych krajów, a dodatkowo Turcja ma bardzo młode społeczeństwo. Jedno z najmłodszych społeczeństw w ogóle na świecie. Niesamowity przyrost naturalny. Więc wyobraźcie sobie, 17 milionów ludzi w jednym mieście, a z tego spora część to młodzi ludzie.
Czyli Ibiza wymięka. Tak naprawdę, jeżeli na imprezę, to do Turcji.
Miasto żyje.
Żyje, rzeczywiście.
Zdecydowanie.
Żyje, tak.
Żyje, tak. Tak. Myśmy właśnie byli w Stambule i naprawdę po prostu całą noc przy tych stolikach ludzie siedzieli, oglądaliśmy z nimi mecz wtedy.
Tak, też. Tak.
I rzeczywiście było wspaniale, byli bardzo otwarci, świetnie się bawili, zaczął padać deszcz w pewnym momencie, nikomu to nie przeszkadzało, dostaliśmy koce od pana w knajpie i siedzieliśmy dalej.
Nie przeszkadzało ze względu też na pogodę i na klimat, jaki tam panuje.
Byłoby dobrze, gdyby nie kojarzyć tego, że rozrywka i zabawa będzie tylko w lato, prawda?
Dokładnie.
W czasie, kiedy ludzie przebywają w miejscowościach nadmorskich.
Mhm.
Nie. Są takie duże miasta, gdzie zabawa trwa przez cały rok.
Mhm.
Kuchnia jest pyszna, wielowątkowa i mnóstwo warzyw, różnych dodatków, egzotyczna, ryże. Wszystko, co chcemy, możemy znaleźć.
Ryby. O, Jezu, pyszne ryby,
Ryby fantastyczne.
Tak, ale tak samo owoce fantastyczne, genialne i naprawdę świeże, można powiedzieć.
tak.
To są, jakby czuć zapach tych owoców, które nie są transportowane samolotami czy statkami, więc to jest...
Tak. Ja myślę, że to jest jedno z najprzyjemniejszych, że jest to jedzenie pyszne po prostu.
Nowe smaki też, prawda?
Nowe smaki, które można spróbować.
Tak, ale co jest też fajnego w kuchni tureckiej, to że ona jest prosta. I jakby to najbardziej chyba lubię w takiej kuchni, kiedy ona rzeczywiście jest taką kuchnią, którą bardzo łatwo jest nam przenieść do naszego domu. Gdzieś próbować własnym sumptem.
Andrzej dzisiaj przenosi właśnie, będzie kuchnia turecka.
<laughs> A, tak? To warto spróbować.
Ja jeszcze mieszkając w Turcji, bo mieszkałam tam, polecam pójście na bazar turecki. A nie tylko po to, żeby kupić tam bawełniane bluzki, ale rozłożone takie płachty płócienne i na nich przyprawy bez końca.
Swety.
Tak, tego jest.
Ilość orzechów
Oni mają genialne dodatki kulinarne.
kulinarne, dokładnie.
To nie tylko, że mają doskonałe mięso, że mają świetną mąkę i tak dalej, i tak dalej, ale pójdą Państwo na bazar i znajdą Państwo takie przyprawy, których nie ma w najlepiej zaopatrzonych sklepach nawet w Polsce. Ja na przykład położyłem tutaj coś takiego, czego w Polsce Państwo nie znajdą, to jest
Sosik.
Z granatów.
zagęszczony sok z granatu. My jesteśmy przyzwyczajeni, że ocet, prawda, służy do zakwaszania potraw albo cytryna, natomiast to
Fantastyczne. Tak.
Czyli przyprawa do walk ulicznych po prostu.
jest równie genialne.
<clears throat> Sos z granatów. Dobrze, a powiedzcie, czy tam się czuły się bezpiecznie, jako kobiety? Czy taki stereotyp, że rzeczywiście mogą ci gwizdnąć portfel, że cię zaczepią, że zrobią ci krzywdę gdzieś w ciemnej alejce? Często słyszałem takie opinie. To jest prawda?
Nie, ja tutaj chyba muszę to od razu zdementować, dlatego że w ogóle Turcy chyba myślą bardzo perspektywicznie, myślą jako o turystyce, że to jest jedna po prostu z gałęzi ich przemysłu.
Mhm.
W związku z tym nie chcą zrażać do siebie turystów, są bardzo otwarci i gościnni.
Mhm.
I takie może takie ich zaczepki, które wynikają z ich spontaniczności, nie należy odbierać jakąś taką formę, nie wiem, agresji albo czegoś, że możemy czuć się przez nich atakowani.
Ja myślę, że w każdym kraju tak naprawdę można się narazić. Jeżeli się szuka zaczepki, to się ją znajdzie. Jeżeli się pójdzie gdzieś w miejsce, gdzie raczej się nie powinno chodzić po zmroku, prawda, no to gdzieś tam zawsze można...
Można dostać w głowę. A oni mówią po angielsku, czy jest kłopot z
Dokładnie.
Tak, oni mówią wszystkimi językami
komunikacją?
Wszystkim świata.
świata. Uwierz mi, naprawdę.
Myślę, że to jest jedna z podstawowych cech.
<laughs>
Turcy błyskawicznie w ciągu parunastu godzin nauczą się nawet 50 słów w jakimś języku i podstawowych zasad łączenia tych słów. Dlatego Turek rzeczywiście on przeprowadzi prostą konwersację w 15, 16, 20
Tak.
Mhm.
językach. To nie jest dla niego żaden problem.
Wszystko, żeby sprzedać dywan.
To jest cecha narodowa, taka niesamowita końska pamięć.
Ja nie wiem nawet, czy zawsze, czy żeby sprzedać, bo po prostu mam wrażenie, że często było nawet tak, że oni nie proponowali mi swojego towaru, tylko żeby porozmawiać.
Zachęcamy
Właśnie i było rewelacyjnie.
Bo są ciekawi.
Lubią ludzi po prostu.
Ciekawi ludzi, tak.
Dokładnie, tak.
A to jest do specjalnego parzenia kawy po
kawę po turecku.
Kawę.
turecku, tak?
Kawę po turecku, super mocną.
To jest dżezwa do parzenia kawy i zdecydowanie polecamy prawdziwą turecką kawę.
Polecamy turecką kawę, a także turecką małą herbatę bardzo mocną, która stawia na nogi lepiej niż jakakolwiek kawa. Białe brzoskwinie, które są tylko w Turcji i wyjechanie poza Stambuł, na przykład do takiego Miletu. To się teraz Milasz po turecku nazywa, dawny Milet, tam gdzie był Tales. Do Turcji nie bójta się, nic wam nie zrobią.
Orientalna kultura, wielka gościnność mieszkańców, piękne regiony z egzotyczną roślinnością. Turcja. Jednym z atrakcyjnych, popularnych regionów jest Antalya. Piękne plaże u podnóża łańcucha górskiego, wiele portów, średniowieczny zamek obok miejscowości Anamur. Na jaką możemy liczyć pogodę?
Ten klimat jest bardzo dobry, ale na przykład wrzesień czy początek lata, dlatego że w sezonie w tych miejscach ta temperatura jest po prostu za wysoka, więc to nie są miejsca dla osób chorujących na nadciśnienie tętnicze, na serce, osób, które bardzo źle znoszą bardzo wysokie temperatury.
Na każdym kroku natrafimy na atmosferę Orientu. Warto jechać do Istambułu, na Grand Bazar, gdzie wśród zapachów kawy i śladów sztuki bizantyjskiej możemy znaleźć kolorowe, ręcznie robione dywany czy złotą biżuterię. Ale ci, którzy nie mają żyłki do handlu, nie powinni w Turcji robić zakupów.
Tam trzeba zapamiętać, że cokolwiek kiedy się kupuje na ulicy gdzieś, nawet po sklepach, wiadomo, że oni mówią o cenach 3 razy więcej, koniecznie trzeba się targować.
W Turcji możemy spędzić wakacje w luksusowo urządzonych hotelach, napawając się krystalicznie czystą wodą i pięknymi widokami. A jeśli zostaniemy zaproszeni przez Turka do domu, z pewnością będziemy zachwyceni gościnnością i wyśmienitą kuchnią. Ale zanim wejdziemy w domowe progi, pamiętajmy o lokalnym savoir-vivre.
Türkiye'ye gelen Polonyalılar özellikle köylere gittiklerinde çok gezmek istiyorlar.
Przed wejściem do domów należy zdjąć obuwie. Jest to obowiązek, podobnie jak przed wejściem do meczetu.
Tabii köylere gittiklerinde köy
Turcy znani są nie tylko z gościnności, ale także z ognistego temperamentu, dlatego z nimi możemy bawić się całą noc w niejednym klubie. Jednym z atutów wyjazdu do Turcji jest fakt, że jako turyści możemy liczyć na specjalne traktowanie.
Turyści są dla w ogóle jako święty, nikt nie ma prawa, nie może zaczepiać.
A więc zapraszamy do Turcji.